Witam gorąco z gorącego Meksyku. Zagramy sobie dzisiaj szturmem pod samych korsarzy. Nie będzie to taka lipa, jak ostatnio graliśmy z Zihilem. Sami korsarze. Talia polega na tym, że gramy Kracha Crate, a potem każdego korsarza czy statek, który rzucimy obok Kracha, no to zadajemy tyle samo, Boże, obrażeń dla rywala, ile ma nasza karta. Znaczy, co ja mówię? Najsłabsza jednostka rywala. Przykładowo, jeśli jednostka rywala ma 3 punkty obrażeń, znaczy 3 w ogóle jest ciężko ten, 3 siły bazowej, o, niech będzie tak. Jeśli ma 3 siły bazowej karta rywala i na przykład rzucimy sobie, nie wiem, kartę, która ma, powiedzmy tego Holgera byśmy rzucili, albo dobra, Holger skomplikowany. Powiedzmy, że rzucimy na jeźdźca Uncrate. Przez to, że my mamy szturm, to za każdym razem jak zranimy jednostkę, to dostajemy pancerz na wszystkich korsarzach oraz okrętach. No i właśnie po to to służy, że jak będziemy mieli ileś tam pancerza, no nieważne ile, rzucimy sobie tego na jeźdźcę i tak jak mówiłem, tam będzie 3-punktowa jednostka od rywala. To zadajemy 3 punkty obrażeń tej jednostce i nam. Ale dzięki temu, że my mamy pancerz, to nam się nic nie dzieje, a jednostka rywala ginie. I na tym polega talia korsarzy po prostu. Możemy grać Kracha w pierwszej, tu się nic nie stanie, bo fokusją go wznowimy. No gorzej, jeśli będzie jakiś Javier albo Wiewióra, no to wtedy nic na to już nie poradzimy, ale jest reszta też kart bardzo mocnych, tak jak na przykład ten chłop, który daje wrogiej jednostce skazę, a skaza robi to, że na koniec tury rywala ta jednostka, która miała skazę, dostanie obrażenia tyle, ile ma siły bazowej. Także dajemy to na największą jednostkę. Mamy obrońcę, żeby ten krach raczej nam nie zginął. Morkwark. No i masa korsarzy oraz okrętów. Tak się prezentuje talia. Link znajduje się w opisie. Zapraszam na mojego Twitcha, gdzie streamuję w każdy poniedziałek, środę oraz piątek gwinta o godzinie 20 oraz we wtorki i czwartki na streamy z Valheima o godzinie 21. Serdecznie zapraszam również na Discorda Armia Oso. Linki znajdują się w opisie, a teraz przejdźmy sobie do oglądania. No i w naszej pierwszej grze zmierzymy się z aresztem. Nilfgaard kontra Skellige.
Miejmy to za sobą.
My gramy korsarzami, ale kurczę, areszt może dla nas być bardzo, bardzo szkodliwy. Przede wszystkim jeśli poleci nam na Kracha, bo talia polega głównie na tym krachu, nie? Tak to jest na korsarzach. W każdym bądź razie, no, Drakaru tego nie potrzebujemy.
Wielorybnik, no chyba nie będzie mi potrzebny. Chyba tutaj nie ma nic kluczowego do przesuwania. No nie wydaje mi się. Szkuci akurat są spoko. Dobra, jest Wabior, też jest bardzo dobry. W takim razie, od czego sobie zaczniemy? No zaczniemy sobie od Drakaru. W pierwszej kolejności. No i czy będzie pierwsza blokada? A może zbije nam ten Drakar? Jest pierwsza blokada. To mnie cieszy. Mistrz kamuflażu.
On już nie będzie tego potrzebował.
Spoko. Spoko, spoko. Kurde. Zaryzykuję w sumie. Wabiorn.
Rozsądek jest dla słabych!
I teraz bylebym łupieżców nie dobrał. No dobrałem łupieżców, spoko. <laughs> No taki jest gwint niestety. Kurde. No w sumie miałem dwa statki to. Okej.
Dawaj te błyskotki.
Dobra. Rzucamy drakar. Ja sobie wzmocnię ten drakar. No i za chwilę rzucimy szkutów. Dzięki temu będziemy dawali sobie pan... O ty kurde. To za chwilę. Najpierw wojowniczka poleci.
Spokojna głowa. Zaopiekujemy się twoimi dziadkami.
<laughs> No i pas. Okej. Spoko. Ja go będę cisnął, bo patrząc co on rzucił, tego siewcę, boję się, że ta talia jego może być strasznie obrzydliwa. Myślę, że jeśli nie zagram tego, no to po prostu przegram. Za dużo będzie trucia, nie? Okej. Kurde, nie mamy kracha, co jest?
Jakie ciała? Jeszcze żywych rzucamy krabom.
Źle, że nie mamy kracha, bardzo źle.
Czuję nutkę Nordina.
Co? Chyba żartujesz. Poważnie?
Domy spalić!
Drugi areszt?
Drzewa wyciąć!
Nie no, dla mnie to jest mega dobre, nie? Nie muszę się bać o blokadę już. Z aresztu. Ale też łowca rzucony?
Nagonkę czas zacząć.
Nie wiem, nie wiem. Jakoś, kurczę, spoko to wygląda. Jak mam być szczery.
A mówiłam uważać na mielizny.
No my gramy, nawet jak stracę kartę, nieważne.
Zaraza, buty uciskają.
To jest po prostu mega ważne, żeby wygrać.
Bogowie mu, dajcie mi zwycięstwo!
A, czekajcie. Tutaj. Dobra, bo zaraz ofiarę rzucę, to będę miał jakieś punkty przynajmniej, nie? Emhyr.
Dla zdrajców jest tylko jedna kara.
No niezbyt spoko dla mnie. No najgorsze jest to, że... No fajnie jakbym to rzucił, bo skazę dam, ale... Ach. Albo króla Brana rzucę.
Masz mój miecz i wszystkie nasze topory!
No dobra, trudno. Trudno. Wygramy w ten sposób. No i teraz myślę, że już... Co?
Nie podjadaj z pańskiego stołu.
Łopanie, ale mi się nie opłacało. Ale się nie opłacało. 23 do 35. Ej kurde, jak kracha nie dobiorę, to będzie naprawdę źle. A ja go to sobie wskrzeszę przez Fukusję. Także problemu nie ma żadnego.
Arszenik czy tojad?
Uciciel. No spoko, pasujemy.
Jestem jaremny.
Mhm. No to teraz scenariusz tylko. Oj, to będzie mega ciężkie. Jest krach, dobra, to już jest dobrze. To tak średnio. Pragniona dama.
Van Morlehemowie nas rozpieszczają.
Bez obrońcy trochę ryzyko, że dostanę blokadę, no ale...
Na chwałę Skellige!
No ale może się to opłaci. No na pewno jeśli udałoby mi się teraz przymierze rzucić, nie? To było super. Filip.
Moja ulubiona zwierzyna? Zbiegowie.
Ale to Filipa zbijam szybko, patrzcie. Tak se robię. Nie, czekaj, jakby to ładnie zrobić. Nie, no robimy se tak.
Pokażę wam, jak to się robi na Skellige.
Dobra, i kontrola. <laughs> Super. Nie ma Filipa. Magiczny wstrząs. To nie jest fajne dla mnie. Absolutnie. Albo dobra, jest git w sumie. Jest git. Okej. Siewca. Spoko, uderzmy sobie tutaj i uderzmy sobie... No mogę ten drakar w sumie rzucić. Tak, o. Teraz są Brana. Może Brana? O chłopie. To ładnie.
Ludzie są zmienni jak morze i równie zdradliwi.
Po czyim trupie? To się da załatwić.
Dobra. W ten sposób jeszcze punkcik dostaniemy na branie. No i co? Leto. Wygraliśmy w takim razie bez żadnego problemu. Nie wiem. Talia od naszego rywala, trzeba przyznać, że słaba była bardzo.
Oczywiście, przyjacielu.
Korsarze niszczą. A teraz przejdźmy do gry numer 2. Naszym następnym rywalem będzie scoiatael.
Mhm, wyczuwam kłopoty.
Scoiatael. Czy to będą zaczepki? Zaraz się okaże. Czatownicza zasadzka jest dobra. A najbardziej trudna, kiedy są zaczepki. Dobrze, że kracha mamy pierwszego. No to jest mega dobre, bo na tym krachu możemy dużo zyskać. Szkuci. Kurde. Dobra, jest całkiem spoko. Tyle, że kracha musimy na tył rzucić, co nie?
Kurde.
Powoli. Ostrożnie.
Teraz zobaczymy, kto jest słaby.
O,
Odzyskamy to, co nam skradziono!
problem jest, problem jest. Rzucę kracha, to mi go zbije, kurde, i tyle z tego będzie. Chyba że zagram sobie w ten sposób. Zagram lidera. Teraz mam jeden punkt pancerza, więc nie zginę.
Ze mną zaczynasz?
W sensie krak nie zginie.
Z dzikiem morskim?
No i tak, Drakar, Drakar, no i przymierze stali. No bo przymierze stali też zaraz rzucimy. Na pewno. Bo jak nie, to szybko zginie ten krach. Jak nie w tej, to w następnej rundzie. Najpierw mu te dwójki trzeba zbić. To jest problematyczne. Okej.
Igraszką dla mnie miecze i sztylety.
Spoko. Ty, nie ma tragedii, nie ma tragedii. No to nie wiem, czy rzucać w takim razie przymierze, czy nie lepiej sobie zostawić. No bo kurde, no to wygląda tak, że... No... Niech będzie. Eliren. No bo naprawdę, tak... Ja jeszcze myślałem, że on będzie mi to szybko zbił, a tak w takim tempie, no to ten krak jeszcze przeżyje. No na przykład teraz jest strzelczyni, no i strzelczyni, no to oznacza tyle, że no jak teraz obrońcy nie rzucę, to na pewno zginie.
Nie żyjesz.
No więc teraz no jak najbardziej, nie? Weźmy sobie tutaj. No i lecimy z krachem.
Obetniecie mi ręce, to będę wtedy gryzł!
No i super.
Podoba mi się, jak umierasz, człowiek.
Aj! No i zepsuł wszystko, zepsuł całą zabawę. Kurde.
Smoły trzeba nagotować.
Gram dalej, bo ofiara dla morza jest, a ofiara dla morza mocna. No, ofiara jest spoko.
Jorwę.
Mega spoko.
Okej.
Elien pokazała nam drogę.
O kurde, co ty gadasz, cały lider?
Za stokrotkę z dolin!
Wow!
Celować między oczy!
No to już jest bardzo duże poświęcenie. Ile my punktów zrobimy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem... Czekaj, nie, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 24, 24, 25, 26, 26 punktów, tak? I 36. 36. Kurde, no nie wiem. No terror mogę rzucić, bo on w sumie nigdy już nie urośnie, nie? Dobra. No i spoko, on pasuje. My damy sobie teraz pancerz, ofiara dla morza. <laughs> Pancerz dostałem, co tu się właśnie wydarzyło? Ale nie przebiłem, źle to policzyłem. Lipa trochę. No trudno. To rzućmy sobie to. Ja pierdzielę, ile... Ej, czekaj, ja to dalej tego nie robię.
Uciekaj, póki możesz.
No musiał lidera tu rzeź. No spoko, w sumie to trudno. Nie, czekaj, bo to się jeszcze wzmocni.
Dosyć na stołu, napijmy się.
Co ja gadam, że tego nie robię? Nawiedzony jakiś jestem. Dobra, strata karty. Ale ten korsarz jest tak wielki. Szkoda, że tylko potencjału z tego nie wyciągniemy żadnego. No mega szkoda. Bo co z tego, że 15 pancerza jak... No nic z tego nie będzie i tak, i tak. No.
O,
Uciekaj, póki możesz.
no dwie karty straty. Ach.
Już tylko mój na zawsze.
Na chwałę Skellige!
Ja pierdzielę, ile pancerza. I tak to przegrałem, więc już gram po prostu to. Żeby wyciągnąć od niego Simlasa, bo jak nie, no to ja nic tutaj nie poradzę. Nic tutaj nie zrobię, nie? Tak już raczej będzie ciężko cokolwiek zrobić. Iroko.
Płyniemy, walczymy, grabimy. Pełen
No cokolwiek, to i tak nie dam rady. Simlas mnie zmiecie. Nawet jakbyśmy na równych wygrali. Znaczy przegrali. O, jest Vanadine.
To nasza ziemia, Tuan. Nie macie tu już wstępu.
Okej.
Masz mój miecz i wszystkie nasze topory!
No jeśli chce cały potencjał, to musi Simlasa teraz rzucić.
Jeśli mam umrzeć, umrę z mieczem w ręku!
A, dobra. Dobra, kumam, kumam. 6 do 21.
Endren pokazała nam drogę.
Ten Morkvarg i tak tutaj nic nie robi. W tej grze. <coughs> On się w ogóle nie wzmacniać nie będzie. Także ja go i tak rzucę, bo niepotrzebny mi jest ten Morkvarg.
Tormi krew!
I on jest giga słaby. Dobra, 5 do 25. <clears throat> Jest zaczepka.
Przeklęci rasiści!
Ty, ale on rzucił 3 zaczepki. Jewin.
Nie okazujcie litości!
<gasps> Udało się! Jak to jest możliwe?
Jak to jest możliwe? Wytłumaczcie to. Przecież ja już byłem przygotowany, ja wiedziałem, że to jest porażka. Nawet GG mi nie dał, patrzcie. Nawet GG mi nie dał, a ty niegrzeczny. <laughs> Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Napiszcie, co sądzicie o tej sytuacji. Czy też mnie na straty już braliście? Czy wierzyliście do samego końca? A ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i powodzenia na szlaku.